Nie no, dostaliśmy w pierdol, no taka prawda, no. Nie ma co w ogóle gadać. Zniszczyli nas po prostu kompletnie znowu. Chaos to był masakryczny. Za dużo skupienia się na granatach faktycznie. Lepiej pewnie by wyszło, gdybyśmy sobie w ogóle nic nie przygotowali.
<laughs> Nada się możliwe.
No tak.
Nie no, ale granaty granatami, ale u nas nie było prowadzenia w pewnym momencie. No.
Dostaję na...
Patrzę plecy.
Dobrze.
Nice.
Dobrze, Smokujemy to.
Jeszcze jeden może być, jeszcze jeden u was może być.
Masz plecy?
Leży z CT.
Stronka coinsell.pl. Kup coinsy na najpopularniejsze ruletki CSGO Empire, CSGO AC, Gamdom i wiele więcej. Z kodem POLSKI dostaniesz darmowy balans. Link do strony w opisie. Polecam.
A Izak jesteś w stanie na przejście dać smoka?
Do respa CT?
Tak.
Tak, no z długiej dam.
Tak, zajebiście. I Saju idź tam robić robotę, a my chodźcie pod B idziemy.
Mhm.
Jak oni na gali są.
Dobra, daję smoka teraz, tak?
Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Saju biegnie robotę robić.
Mhm.
Jak tam widział cię? Chodźcie, wychylam, kropimy go. Chodźcie, biegamy, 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 biegamy,
Jest,
Za dwójkami, za
biegamy.
na plato tam.
dwójkami.
Dawaj. O, patrzę. O kurwa.
I brama jest.
Oho.
CT już.
Na gali jest, na gali.
O, ale... Trafiłem się jednak.
No już gala skrócił.
Nie, no ale lipa to.
Dobra pozycja miał, no w łeb celowałem, nic nie
No tutaj
No miał.
dostał.
P250 zabrakło na tym trupie, nie?
Znowu losam w piździec.
Dobra, idziemy dalej, dawaj.
Wychylajcie go, jebajcie go tam.
Chociaż...
Rotowo na B.
Besa trzeba sprawdzić.
Za besem.
Bombę plant pevor.
A Besem jest.
Ej, za mną biegnie goście.
CT jest, CT jest.
Za mną biegnie. Gala, gala jeden.
CT leży jeden.
Po głowie CT.
Jeszcze jeden raz CT OWP.
Po głowie jest.
Kurde, jeszcze jeden.
Dobra, bo jest paka.
Ty, a można było to...
Nice, nice, zajebiście.
Dobra, eko. Tam.
No.
Ej, flesza daj, masz komuś flesza dać czy bardzo?
Nie mamy.
W besie był, tak, tak.
AW był chyba bez. AW, no.
Nice.
Pięknie.
Możemy to uspokoić, albo dać, możemy sobie dać naszą linię.
Tak.
Nie ma WP w besie jak coś.
Mhm. Damy naszą linię?
No ja mogę spróbować rzucić tego stąd.
Ja dam tego, daj drugą, daj dwójkę, wiesz? Daj mi tego.
Panowie, bo...
Z dołu się tu go rzuca?
Czas, panowie.
No.
45 sekund.
Jest czysto, możecie wyjść i rzucić z łapy nawet, jak nie dacie rady, no.
Z dołu, tak.
Rzucajcie, ja podchodzę już, co?
Nie, nie ma tego zbytniego.
No to rzuć po prostu z łapy.
Spalę besa, spalę besa.
Rzucę z no.
Saju nam patrz w dół.
Biała.
Nic nie wyszło, nic nie wyszło.
Wchodzę.
Ja też przechodzę. Przebiega teraz. Przebiegł, ze smoka wyszedł.
Gala, gala śpi, jest w smoku.
No!
I bez jeszcze, scream był gdzieś.
Wybieg.
A Saju, nie widziałeś nic?
Nie, no musiałem patrzeć w plecy, no. Lepiej.
Musisz się w środek być kiedy strzelić, no.
CT był jeden.
Palisz go, Pago?
20 sekund, no nie mamy czasu, róbmy coś,
Gdzieś B jest. Nic nie widzę.
Brama stoi, no biegam, bo...
wjeżdżajmy już, no. Pobity jest na...
Brama pod iglu.
Jak się pisze, taktyczną pauzę się robi?
Kropka tac.
No, to poczekajmy sobie chwilę. Stopnijmy chwilę.
Sorry.
Zajmijcie sobie.
Na midzie przy bramie, obity.
Ładnie.
Nie żyje.
To ten?
Tak.
Fleszuje mi zaraz.
Lecę galę jeszcze.
Ej, dacie radę granat. Dobra, uważajcie na skrót długiej. To może być zaraz.
Mogę dać smoła CT.
Ej, chce ktoś zeskoczyć do respa podjechać?
Ja już jestem ustawiony pod tego CT.
Nie bardzo. Do respa CT Izak chce skoczyć i wjechać w nich?
Mogę tak zrobić.
To ja do respa CT daję smoka.
Ale to smok na zajęcie musisz dać, Pago.
Mogę dać, podaj ty na CT, ja dam na zajęcie.
To daj Pago na zajęcie. Spalę jeszcze BS i przeskoczę sobie.
No. Dobra.
Poczekajmy może, aż zejdzie ten smok, co?
Daj smoka.
Możemy, no.
Szuka w lewej stronie.
Ty, dobra, nie.
Jesteśmy wszyscy na gali teraz.
Patrzę nie.
Dobra,
No i dobra, no jak
No.
jedziemy.
smok i robimy gałę.
Musimy
Ty
Tak,
wjeżdżać, tak.
dasz na blisko?
ale musimy wjeżdżać.
Pago.
Tak, daj na blisko smoka.
Poczekaj, poczekaj.
Izak, będziesz skakał, tak?
Tak.
Poczekajmy jeszcze chwilę.
Ja ready.
Dobra, możemy dawać. Dajemy?
Tak, dałem.
Daję ci na wylot Piotrek flesza.
Mhm.
Fleszuję.
Proszę mam. Podszedł blisko.
Leży.
Jakim chujem to się stało?
Nie wiem, chodźmy może midem teraz.
Dawaj.
Ja pierdzielę.
Mam smołka CT. I flashuję na blisko.
Graj swoje, musi zrobić jednego.
On plecy już dojechał.
O. Nie mamy pauzy?
O długi jeden.
CT1.
Gdzie on jest, Saju? Ej, wejdziecie tutaj z galą ze mną?
Długi był.
Tak.
Tak, wchodzimy już.
Dobra.
Flashuję CT.
Super, dobra. Uważajcie tylko tego na Romanie.
Długi ciągle.
Długa.
Leży długa.
Super.
CT.
Leży.
Super. Ja patrzę plecy, położycie?
Wziąłem pakę.
Mhm.
Plant na galę.
Dobra.
Idę paczkę może do ciebie pod galę.
Ja patrzę na razie sobie. No możesz iść.
Zerkam długą.
Stoję plecami, pasza.
No, ja to sprawdzam.
Widzę ich.
Gala widziałeś?
No widział mnie, ty. No przyjdą.
Pago, temu pomagaj mu.
Pomóż Pago z gali.
Spokojnie, no.
Ja cofam, ja cofam, ja cofam, ja cofam, cofam, cofam.
Stoję antyflesza.
Cofam.
Długa jeden.
Gala już.
Nasuję drugą.
Pochajcie gala.
Długa obity.
Sam jesteś.
Jest pochajcie gala.
Defa nie ma. O, już biegnie defem.
Mama. Ty.
Mhm.
Ja dam flasha bez.
Poszedł.
Dobra.
Dobra, dawaj. Flashuj.
Poszedł.
O, ja tam nawet nie idę z bombą.
Dołek, dołek, dołek. Za BS-em długa dołek.
Za BS-em i od długiej.
Długa. Spróbujmy teraz to zrobić. Zobaczymy jeszcze jak ten res.
Dobra, ej, no musimy ogarnąć się na pewno.
To długo, kurde, musimy wygrać w końcu, no.
Ty, Fabor, a ty nie chcesz polecieć smoki do przodu po prostu?
Gdzie? Na długą?
No.
Nice.
Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden flashował, uważajcie.
Tak.
Palę auto już.
Dawaj.
CT.
Palę auto.
Ej, poczekajcie, mało daje.
AWP jest chyba na...
No gdzie? Będziecie mieli smoki w to, tak?
Coś.
Pali się, pali się, pali się.
Pają midem jeden w ogóle.
Nice.
Auto!
Brawo.
Dwóch CT leży.
Auto zabite?
Jest
Last jest
Nie, nie.
auto.
auto, last auto jest. Ja cofam na B już.
Leży.
Pięknie.
Hit.
Weź tą kija tam, pevor.
Czekaj, podejdź pevor. To będzie takie obvious trochę. Spalę tę platformę.
Go?
Na naszych czekamy. Podejdźcie sobie pod to. Jest na platformie jest, na platformie jest.
Fleszek jakiś?
Leszuję do lewej.
Nic nie widzę.
Nic nie widzę też.
No. Dawaj.
B się. Leży.
Super.
Nie wiem, w smoku był chyba.
Się. Brama jest. O, w smoku był jeszcze jeden. No.
No ale wiedzieli, co było już.
No, minąłem go jakoś, nie wiem. Top mida spalili.
Trzeba, mogę leżeć coś tam.
Fleszujcie, fleszujcie.
Dostaję na... Dobrze, blisko.
Patrzę plecy.
Dobrze, stary.
Nice.
Jeszcze jeden może być, jeszcze jeden u was może być.
Dobrze, schowaj.
Masz plecy?
Smokujemy to, co?
Leży z CT.
Dobrze.
Nice.
Plecy trzymam.
Ty,
Dole jest.
Plecy, dołek. Po headzie.
CT.
Po headzie dołek.
Weź BS po prostu.
Dole.
Gala jeden, trzymam galę wam.
Wyszedł z dołka.
Od CT też mógł pójść w sumie.
Tak.
CT nie widzę w ogóle.
Długa jeden jedzie. Chyba razem długą jadą.
To dwóch chyba, no.
Dwóch raczej, no.
Tak. Nie, gala, gala.
Gala jest! Gala jest, ej!
Nie no, po głowie jest.
W głowie jest chyba, tak? Nice.
To ja nie wiem, ja słyszałem go, jak top mid leciał.
Kurde.
To muszę się wrócić, flashnąć i flashnąć.
Kurde, a ja mówiłem, że jeszcze jeden na długie może być, nie? Bo ja się miałem po prostu na pałę poleciałem.
Masz te na
Dawaj, oni i czekajmy, rzućmy po dwa flesze jakieś.
Powiedz kiedy.
No go.
midzie jeden.
Ej, czekajmy jeszcze. Daję flesza
Twój się źle odbił,
Nie
na plecy.
Pago.
siadł jeden.
Gdzie dorzucić?
No jedynkę daj. Oni ze smoka mogą wychylać.
Palili wszystko. Nic nie widzę.
Nic nie widzę, za BS-em gdzieś chyba.
Bez cały czas.
Leży.
Nic nie widzę, od respa.
Leży jeszcze jeden z BS-a.
Raz nie żyje. Ja przebiegam sobie z B.
Winda?
Plantuję.
3 na 2.
Na podest.
Może być winda, no.
Winda leży.
I gdzie?
Wiadomo.
Nie wiadomo, nie wiadomo, las.
Aha, to ten.
Masz galę?
Roman idę. Gala jest.
Nice.
Pięknie.
Brawo. Jezus Maria.
Gala wjeżdżają, gala!
Dobra, zachodź tam, zachodź, zachodź, tak, gala, gdzie gala idzie, wjeżdżamy galą, chodź.
Gala długa, gala długa. Jeszcze długa jeden. Kurwa, nie.
Uważajmy topnik.
Ile masz fleszy?
Brawo.
Dwa.
Jeden długa, reszta gala.
Dobra, flashuję wam.
Dawaj.
Co jest, no?
Idę długo.
Do prawej, uwaga, leci flash.
Ja długo spóźniony jestem, czekajcie.
Czysto, tu czysto. Na
Trzech typów
Mam jeszcze
długie musisz na nas czekać.
stoi na środku i
jednego, nie?
Tak. Daj na wylot.
nikt
Wypierdam.
Długa jest jeden.
nawet gali nie patrzy.
Dobra, wjeżdżajmy, ja wjeżdżam.
Flashuję Roman.
Go!
Jeden w BS-ie.
Długa cały czas.
Leży, BS leży.
Zebra.
Dwóch długa jest.
Do dołu, dołu jeden.
Dołek, dołek.
Dobra.
Pod BS-em defa masz. Jest zabite.
Defa masz.
Masz defa.
Da morda w ziemię i brój.
Obkręcaj się!
Kurwa!
Ja.
To lepiej wstawać, kucać, wiesz?
Ej, no nie kurde.
I być plecami do niego.
Mogłem próbować go kropnąć, no miał... A nie, petkę miał w sumie.
Nie było czasu, nie było czasu już.
Długo.
Jeden flash B.
Wiecie.
No.
Patrz długo, Pago, ja ci wezmę galę.
Patrzę dołek. Mogą smoki w sumie przebić się.
Daję smoła tam.
Weź ty zerknij, smoka nie przebije się.
No już
Gala.
Gala długo.
Już na wylocie. Po skaucie.
Dwóch galą i trzech długo chyba wchodzi. Dwóch długo przynajmniej.
Wszędzie idą.
Ja pierdzielę, no co se gnój. Ale wpierdziel. Ale kurde, od samego początku z tym meczem coś było nie tak, ty. No problemy, wywala mnie z ESEA, nie da się grać.
Zaraz środek będzie.
Ja pierdzielę, ale przypał.
No ja galę pikował. Zeskakuję dół.
A czuję, że to robimy teraz.
Szkoda gadać w ogóle. Dobra.
Tam na B jesteś, wiesz, na razie.
No też nie mam zerki.
Mhm.
Mhm.
Palić za niebieską?
To przypał. Nie musisz.
No i smoka na grubą dali.
Dałem chyba.
Palą się, palą się! Za niebieską, za niebieską jeszcze jeden jest.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Więcej? Ej, galą wam.
Nice.
Zjarał się.
Jeden jest na gali. Galą wam biega jeden.
Patrzę galę.
Palić za niebieską?
To przypał.
No i smoka na grubą dali.
Nie musisz.
Dałem chyba, nic nie widzę.
Nice.
Palą się, palą się!
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Za niebieską, za niebieską jeszcze jeden jest.
Więcej? Ej, galą wam.
Nice.
Zjarał się.
Jeden jest na gali. Galą wam biega jeden.
Patrzę galę.
Pakę mam. Wyszedł mi, no trzeba...
I długa las. Obity.
Ja mam P9, poczekaj tam na mnie.
Zero ma.
Mhm.
Może cofnąć.
Razem grajmy jak coś, razem będziemy odbijać. No tak.
Co ja z CT w ogóle? Z CT będę patrzył długo po prostu, o, tak.
Mówisz? Jest top mid.
Tylko pikuję z AWP.
No.
Nice.
Na grubą.
Biało, cofam. Nie walczę.
Wjeżdżają do was?
Podchodził już blisko. Leży.
Nice. Więcej?
Masz flasha, Saju?
Smokuję galę.
Nie masz.
Nie.
A Pago masz flasha?
Ej, wchodzi wam.
Patrzę, patrzę.
Nie, nie, nie.
Nie widać długiej, nie widać.
Wróciłem już.
Dobra, olać.
O, no, na środku.
B2!
Jeden środek.
3B.
Wyszedł środkiem, czy nie?
Był kiedyś tu.
Nie wiem w sumie.
Nie ma.
Idę od trupy.
Mogę ci spalę ci za dwójki, wiesz? Jak coś. Będziesz pikował już. Gotowy?
No, ja ready. Mhm.
Palę go.
Przed trupem siedział.
Nie ma.
Przebrałem. O kurde, dobra.
To była jeszcze solidniejsza przegrana niż na Nuke'u ostatnio.
Tak.
Nie no, znowu gramy na drużynę przygotowaną, nie? I w sumie tutaj znowu widać różnicę w przygotowaniu kolosalną, no.
No, też prawda.
No widzisz.
A kiedy teraz jest następny mecz?
No. No jak, no bez przesady. Różnica w przygotowaniu, no.
No ale, znaczy wiesz, no widać, że oni byli przygotowani, mieli przygotowaną grę znowu, no.
Nie no, my nie ogarniamy prostych nas rzeczy, nie
No.
No to prawda, no.
ogarnialiśmy, naprawdę. Ja na środku jestem, ginę 40 sekund, a wy nie możecie zająć pita sobie, ej, po flashu.
Oni nie robili nic nadzwyczajnego, no.
To co my chcemy zrobić?
No, pierwszy raz nas tak graliśmy, nie?
Nie, nie było flasha wtedy, jak czy nie staliśmy, a nie chcieliśmy przechodzić, bo AWP była
Wiem, wiem. No wiem, no kurde, albo
No
wcelowana, nie?
gali, jak granaty rzucaliśmy.
tak, ale nie było flesza, my staliśmy tam przez pół godziny, przez pół minuty, jak wiesz.
No dobra, no to co no.
Kurde, no to D2 takie jest, nie wiem, nie podoba mi się.
Nie no. Jechanki nie było.
Nie było.
No, mi się wydaje, że powinniśmy... Jechanka tam.
No Hanka powinna być, to prawda, za małej Hanki jest.
No D2 jest taka jechankowa w sumie, tak.
Flesze długa, wjazd galą, albo flesze długa, wjazd środkiem, albo zajęcie długie po prostu na piździe, wjeżdżać w nich.
No w sumie raz tak, ja raz przeleciałem przez tego smoka w ogóle na tym, zabiłem trzech, tak?
No, to było zajebiste.
Raz w ogóle jak były flesze na długą, wjechałem sobie galą, tak że mógłbym wejść na plecy, gdyby tylko poczekać tam chwilę na długiej, nie? To bym sobie zrobił plecki od razu, kurde.
A to już mówiłeś wtedy, że gale wiesz, ja nic nie słyszałem.
Mówiłem, że puszuję galę na pełnej, no. Mówiłem, tylko jak już byłem na besie, to już trzech naszych nie żyło, wiesz?
W ogóle rzucaliśmy... Nie wiem, rzuciliśmy fleszę długą, wybiegłem na środek, a tam gościu już skracał bramę w ogóle, nie? Oni tacy byli poczuci.
No.
No.
No oni grali to też, oni grali standardowo i nas klikali, no. A my tak jakbyśmy obstrani, stali w jednym miejscu do 30 sekundy, staliśmy na długiej do 30 sekundy, na gali do 30 sekundy w pięciu, no kurwa, no ta gra.
No.
Kasowali nas ładnie, granaty chcieliśmy rzucić sobie na te, gościu z zamurku i 3 fragi zrobił.
No.
No szok.
Ta, no.
To nas, to było, no nie, jeden flash.
Wiecie, jeszcze to, co musimy jeszcze zrobić chyba jak przed meczem, to ustawić sobie standard w Tero po prostu, żeby było wiadomo, kto idzie przed długą, kto idzie przed trupę, żeby...
Powinniśmy sobie omówić pistoletówki, omówić jakiś standard. To jest dla nas najważniejsze, bo znowu przepierdoliliśmy dwie pistoletówki, nie?
No, to prawda, nie mieliśmy standardu, bo tak... No i kwestia jest taka, że faktycznie jak, no w sensie są takie rundy właśnie, że idziemy w pięciu na przykład na Feniks, albo idziemy w pięciu na Galę, na Feniks na Nuku, albo w pięciu na Galę, bo nie mamy żadnego standardu w sumie i tak każdy się trochę przyłącza do każdego i tak sobie łazimy, a tak naprawdę nie mamy nic patrzonego, nie?
No bo dzisiaj co mówiliśmy?
Więc faktycznie, no.
Tylko granaty w sumie.
No to prawda, no. Za dużo faktycznie było dzisiaj tych granatów, a za mało...
Bo to i tak na tych granatach był młyn.
A tu przede wszystkim powinno być właśnie, powinno być ustawienie w CT i powinno być standard ustawiony, nie? A potem ewentualnie granaty faktycznie, bo tak to nie wiemy, co mamy robić podczas rundy, nie?
I takie są sytuacje, że jesteśmy wszyscy na długiej i chcemy rzucić te granaty, któreśmy sobie wymyślili, ale no nie mam kontroli na mapie żadnej.
Nie, ja nie mogłem z tekstu, jak Pasza mówi, żeby ktoś przyszedł na długą i powiedział, co to będzie za smoke. <laughs> Jak to Pago ustawiał. To było takie dobre.
No.
Pago, jakiego za smoka? Ty, no nie wiem. Chodź, chodź, chodź ktoś na długą mu powiedz.
Tak, i tak chodź mi powiedz, czy to smoke jest.
No kurwa, no nie, no.
A potem jeszcze nie siadł. Ale że wygraliśmy tę rundę.
Ale mówię wam,
Wygraliśmy
<laughs>
te granaty akurat.
tę rundę potem.
No.